Kłócili się trochę.
Najgorzej to chyba Nawrocki z Trzaskowskim.
No trochę była przydługa ta debata.
Zdecydowanie za długo.
I za dużo kandydatów.
Wydaje mi się, że podszkolił się bardzo mocno Nawrocki.
Nie ma kandydata na prezydenta w tych wyborach.
No Trzaskowski tak jak zwykle, no na spokojnie to, no, że trzeba być rzetelnym.
Wystąpienie Stanowskiego było nie na miejscu.
Ja postawiłem na Królestwo Boże i tego się będę trzymał.
Za nami ostatnia debata prezydencka przed pierwszą turą wyborów. Debata, która trwała prawie 4 godziny. Ruszamy dziś na ulicę Warszawy i zapytamy wyborców, co sądzą o tej ostatniej potyczce kandydatów.
Wie pan, no wrażenia. Kłócili się trochę.
Na początku to nudne to było.
Każdy coś obiecywał, ale czy dotrzyma słowa?
Oni tam się w ogóle chyba wszyscy kłócili ze sobą, a najgorzej to chyba Nawrocki z Trzaskowskim.
Ta debata niewiele zmieniła. Jedynie po prostu no, jeszcze jakieś dodatkowe poglądy tych osób.
Jeszcze raz pan chce mnie zdenerwować, tak?
Dlaczego?
No, dlatego no, w takich czasach żyjemy, swoje przeżyłem. Posłuchałem z obowiązku, ale nic ciekawego dla siebie nie usłyszałem.
Myśmy się trochę dowiedzieli, w razie czego, jakich prezydentów byśmy mieli, wie pan.
No trochę była przydługa ta debata i w związku z czym jakoś się rozmydliły te...
Tak, za długo to było troszeczkę takie męczące. No.
Ja nie, ja połówka i lulu.
Ja wcześniej chodzę spać.
Zdecydowanie za długo. Po prostu trzeba mówić konkretnie i na temat, a nie sobie dogryzać.
I za dużo kandydatów. O, to pierwszy wniosek. Część nie powinna w ogóle się tam zjawić. No.
Ja spojrzałem przez okno, to wszędzie się światła palili. Wszędzie.
Nie, no ludzie, dobrze, że Polacy się interesują, bo kiedyś to tak kolokwialnie powiem, olewało się, a teraz już widzą ludzie, co się w Polsce dzieje, chcą trochę, wie pan, może jakiejś poprawy.
Kto wypadł najlepiej?
Nikt.
A najgorzej?
Wszyscy. Nie ma kandydata na prezydenta w tych wyborach.
Biejat mi się podobała i cały czas mi się podoba ta dziewczyna, naprawdę. No.
Trochę Hołownia mnie jakby na plus wypadł, tak? No Trzaskowski tak jak zwykle, no na spokojnie to, no, że trzeba być rzetelnym, uczciwym.
Wydaje mi się, że podszkolił się bardzo mocno Nawrocki.
Nawrocki, tak,
Także będzie ciężko chyba wygrać Trzaskowskiemu, naszemu faworytowi.
No.
Kto to był i czy wczoraj dobrze wypadł?
No to może będziemy zgadywać. Pan na kogo obstawia?
No nie, może Karol Nawrocki, może Rafał Trzaskowski?
O tak, tak, tak.
A, czyli Rafał Trzaskowski. Jak wypadł wczoraj?
To znaczy ja go oceniam zawsze dobrze, jak mu troszeczkę idzie gorzej.
Zmieniłam zdanie o Nawrockim, bo rzeczywiście został bardzo wyszkolony, bardzo się zmienił i rzeczywiście widać, że jest zupełnie taki swobodny, inny, wypowiada się na wiele tematów, a nie zawsze prawdziwie, ale przedtem Ale przedtem był bardzo taki Zagubiony jakby.
Mieszkanie mu nie zaszkodziło.
Przerzuciłem się chyba na panią Bielan niż na pana Trzaskowskiego. Nie wiem, jeszcze mam 4 dni czasu, także jeszcze się zastanowię, ale myślę, że jednak zostanę przy pani Bielan.
Biejat.
Biejat?
Tak.
No to nieważne, ale wiadomo, o co chodzi.
Trzaskowski jest moim kandydatem.
Jak wypadł wczoraj?
Proszę pana, był mocno zdenerwowany. Dawno go tak i zmęczony. Widać, że był zmęczony mocno. Schudł.
Kto najlepiej? Trudno mi powiedzieć.
Nawrocki. Nie dał się zapędzić w kozi róg.
Nie przyznaje się do tego, co zrobi. Nie chce wyjaśnić po prostu. No i no oczywiście pana Karola.
Ma pan na myśli?
Także no, wybrać człowieka na prezydenta, pierwszej osobę w Polsce, nie tłumaczy się z tego, na co są papiery, to jest trochę... Nie chciałbym mieć takiego kumpla.
No ja wiem, najgorzej to chyba byłby Mentzen chyba, uważam. Tak nie wiedział, co ma robić z sobą, także...
Braun.
Braun i jeszcze ten...
Maciak chyba.
Tak, właśnie ten, co ruskich lubi.
Jeszcze zapytam o tą krótką wymianę zdań między Krzysztofem Stanowskim a prowadzącą TVP.
Żenujące w sumie. Tyle mam do powiedzenia. Żenujące, może nie była to osoba, która powinna to prowadzić. Jeżeli 8 komitetów sobie nie życzy tego, no to powinno to zostać uszanowane i...
Bardzo źle, proszę pana, po prostu. Ja cenię sobie tą dziennikarkę. Jest bardzo konsekwentna, bardzo rzeczowa po prostu i uważam, że wystąpienie Stanowskiego było nie na miejscu po prostu. Nie na miejscu.
A ta wymiana zdań między Krzysztofem Stanowskim i prowadzącą z TVP?
No trochę tak nieciekawie to było, według mnie. No. I przyszedł na swoje programy powiedzieć, a co innego gadał, no to tak.
To, że dziennikarka z TVP zareagowała, to dobrze, czy nie powinna jednak reagować?
Nie powinna, no, powinna sobie odpuścić.
Ten pan to w ogóle sobie robił po prostu zabawę z poważnego tematu, jakim jest wybór prezydenta, także...
Czy ta prowadząca powinna reagować na jego zaczepki podczas debaty?
Moim zdaniem w ogóle powinni zareagować na to, że on miał te flagi i powinni, obsługa całej tej debaty powinna zabrać mu te flagi, jak również przy panu tym, nie pamiętam nazwiska nawet, później wziął flagę i jeszcze miał konstytucję, także to powinno być usunięte. Bo takie były reguły po prostu i trzeba było się ich trzymać.
Dobrze,
dał jej popalić równo. Tak jest, bardzo dobrze.
I dobrze się stało, że nie zrezygnują, bo tam ja to myślałem, że może zrezygnują. Wie pan, zbojkotują to wszystko i niech zostanie we dwóch, ona i ten, i Trzaskowski, ale jednak nie.
Nie do końca, bo
Powiem tak, mógłbym powiedzieć troszkę nie na miejscu, tak, ale też rozumiem, bo była ta informacja, taka w cudzysłowie powiedzmy ta afera pomiędzy nimi, że dużo sztabów nie chciało jej mieć tam w tej debacie. Mogła wystąpić ta pani, która była w debacie w Końskich, więc tutaj bym powiedział, że Pod jednym względem rozumiem, ale no tak samo też trzeba zrozumieć, że to jest po prostu telewizja, więc oni mogą sobie robić to, co chcą, tak? To jest ich kanał.
A wybiera się pan na wybory?
Nie.
O, ważna rzecz.
Nigdy w życiu nie byłem i nie zamierzam być. Ja wybrałem już swoją opcję, za którą głosowałem blisko 60 lat temu. Ja postawiłem na Królestwo Boże i tego się będę trzymał.